Witajcie widzowie w filmie, którego w sumie jakimś cudem nigdy nie robiłem, czyli po prostu powiem wam, jakie są moje ulubione skiny do każdej postaci. Ogólnie wydaje mi się coś, jakby taki odcinek wydaje mi się dosyć zwykły, taki dosyć pospolity, ale tak jak sobie myślę, no to nigdy go nie widziałem na YouTubie, ani sam nigdy takiego nie nagrywałem, więc postanowiłem taki właśnie odcinek nagrać, więc jeżeli się wam spodoba, pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę, wbić na serwer Discord, tam zawsze są jakieś okazje, aby dodać mnie na przykład do znaj za darmo, albo może nawet wygrać jakiegoś skina albo emotkę za darmo. I tak w ogóle widzowie możecie w komentarzach napisać, czy interesowałoby was to, jakbym zaczął nagrywać jakieś filmy ze Squad Busters, bo ogólnie w Polsce nie jest to zbyt popularne, właśnie zauważyłem, że w ogóle nikt tego nie nagrywa, ani z większych, ani z mniejszych youtuberów w Polsce za bardzo tego nie widziałem, więc może właśnie ja bym mógł coś ponagrywać z tej gry, bo naprawdę ja nawet w sumie codziennie gram w tą grę, to naprawdę moim zdaniem nie jest zła gra i mógłbym wam coś tam wtedy popokazywać, więc po prostu napiszcie w komentarzach, czy byście coś takiego chcieli. To tyle mam do powiedzenia w intrze, myślę, że możemy przechodzić do właśnie wybierania tych najlepszych skinów. Tylko dodam jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, będę brał pod uwagę tylko skiny, które posiadam, albo skiny, które są obecnie do kupienia w sklepie. Na przykład nie będę brał pod uwagę limitowanych skinów, których po prostu nie ma już w grze. Dla przykładu, nie wiem, Challengera Corta, Challengera Court, <laughs> dobra, sorry, wiecie którego Colta, tego limitowanego z 2020 roku, tylko jestem taki słaby, że nie umiem tego wypowiedzieć normalnie, Star Shelly na przykład. I też nie będę brał pod uwagę srebrnych ani złotych skinów za golda. No i będę leciał postaciami dosyć losowo, jakby po prostu, nie wiem, wybiorę sobie jakąś kategorię, Crosses Next Master i spoko, no to tak idziemy po kolei. Zaczynając od Otisa, ma on tylko 3 skiny, wydaje mi się, że zdecydowanie W Otis jest tutaj najlepszym skinem, jest on też jakby przedstawieniem naszej polskiej Zety, ponieważ został on dodany do gry dzięki naszej polskiej Zecie. Do Pearla, tak jak mówiłem nieraz, będę za każdym razem się tłumaczył, że celowo mówię Pearl zamiast Pearl po angielsku albo Perła po polsku, no i wyboru nie ma dużego. To naprawdę jest moim zdaniem jeden z lepszych skinów za 29 gemów, no ale to jest jednak sporo lepszy skin. Do Mortisa mamy trochę więcej do wyboru, tutaj widzicie, że jest dosyć sporo tych skinów i tak szczerze trochę trudno mi powiedzieć, chyba żaden z mecha skinów tutaj się nie znajdzie, bo nie jestem dużym fanem skinów mecha. No pewnie ten Rockabilly Mortis, ale też personalnie lubię grać Beach Time Mortisem, ale jednak wybiorę tego Mortisa tutaj. Penny moim zdaniem ma naprawdę kilka świetnych skinów, między innymi jest ten właśnie, no jakby to powiedzieć, <laughs> zapomniałem totalnie jak się nazywa, Elf Penny, dobra, Elf Penny, jest ta Penny, ta zielona OG, ta pomarańczowa jest też spoko, ale nie jest OG, za to ta jest OG i dosyć limitowana, no i jest też ta z karnetu, która nie jest zła. Ogólnie wydaje mi się, że ten właśnie Smuggler Penny jest najlepszym skinem, ale ten Elf Penny też jest naprawdę mega spoko. Do Bonnie mamy tutaj 4 skiny i szczerze nie jestem pewny, który mi się bardziej z tych dwóch podoba, ale wydaje mi się trochę, że ten Empress Bonnie skin mi się bardziej podoba, ponieważ ten skin do Bonnie ma dosyć dziwne włosy, No, nie wiem, czy to włosy, czy kask, ale po prostu dosyć dziwnie to wygląda moim zdaniem. No, do Colta to będzie dosyć trudno wybrać, tak jak właśnie z Mortisem jest sporo skinów do wyboru. Mamy m.in. Korsarza Colta z takich lepszych skinów, Banany Colta, Dark Angel Colta, Mecha Colta i szczerze tym razem pewnie jakiegoś z Mecha Coltów wybiorę, ale niestety nie mam żadnego, bo po prostu nie zależy mi aż tak bardzo. I tak ogólnie z tych Coltów najbardziej mi się podoba chyba ten Renegade Mecha Colt, ale jeżeli mamy liczyć skiny, które tylko mam, no to Banana Colt jest moim ulubionym. Do Amber bardzo niedługo będzie wydany nowy, bardzo spoko skin, ale skoro jak na razie mamy tylko te dwa skiny, to tak szczerze, po prostu dużo przyjemniej mi się gra Amber de la Vega. Wiem, że to jest epickim skinem, a to jest legendarny skin, ale po prostu ten skin, nie, dużo przyjemniej mi się gra tym skinem. Nie umiem tego wytłumaczyć, ale naprawdę sam model też jest mega ładny, ogólnie ten ustrój, jak, nie ustrój, tylko ubiór mi się bardzo podoba właśnie w tej postaci. Tutaj akurat powiem coś niepopularnego, dosyć mi się średnio podoba ten Jock Stu, chociaż wiem, że bardzo sporo ludzi lubi tego skina i uważa go za nawet najlepszego skina z kategorii legendarnej, ale z tych właśnie, no ogólnie bym powiedział, że Santa Stu jest moim ulubionym, ten trochę mi się znudził po jakimś czasie, ten szczerze jest bardzo underrated, moim zdaniem mega ładnie wygląda, ale tak ogólnie to wybieram Santa Stu. Okej, szczerze, Frank ma naprawdę niezłe skiny i będzie mi trudno wybrać. Caveman Frank oraz ten nowy Frank są naprawdę spoko po remodelu, to znaczy to jest nowy skin, a to jest właśnie po remodelu. Ten skin oczywiście do Franka też jest mega piękny, jeden z... To jest chyba pierwszy właśnie ten fioletowy skin, a wiemy chyba, jak jest teraz hejt do tych fioletowych skinów, ale ten akurat był pierwszy z nich, więc jakby to znaczy, że jest dosyć spoko. Tego skina niezbyt lubię, bo po prostu ma słaby atak. Więc tak szczerze powiedziałbym, że najlepszy jest chyba Caveman Frank zwykły, albo ten właśnie Spirit Knight Frank. Trochę trudno mi powiedzieć, ale jak mam wybrać jeden, to Cavemana. Do Hanka nie ma chyba dużego wyboru. W ogóle taka ciekawostka, nie licząc Berry'ego, który został dodany w tym update'cie dopiero, więc jakby można go nie liczyć. Hank jest jedyną postacią, która nie ma srebrnego ani złotego skina, co będziecie mogli zauważyć podczas oglądania tego odcinka. Poco ma dwa mega ładne skiny moim zdaniem, czyli CCTV Poco, tak to się chyba wymawia, oraz Trash Poco. I wydaje mi się, że design dużo lepszy ma Trash Poco, ale CCTV Poco też jest naprawdę spoko. Jak mam wybrać jednak jeden, no to Trash Poco jest moim wyborem. Do Gale'a też niedługo zostanie dodany naprawdę spoko skin. To jest OG skin, to jest niezły skin, to jest niezły skin, ale wydaje mi się, że najbardziej mi się podoba Squeak Buster Gale. W ogóle taka trochę śmieszna sytuacja, że jakby nazwa tego skina to są trzy postaci: Squeak, Buster i Gale, więc naprawdę ciekawe, ale ten skin też jest mega spoko, jednak muszę wybrać Squeak Bustera. No Griffa są trzy skiny, w tym dwa, które są limitowane, ale ogólnie wybieram chyba tego nielimitowanego jako mojego ulubionego, chociaż tym mi się czasem mega przyjemnie gra, mam po prostu mega spoko atak moim zdaniem, ale jednak chyba wybiorę tego, bo ma naprawdę spoko design. Nie wiem, czy wiecie, ale Shelly ma strasznie dużo limitowanych skinów. To jest zwykły model, to jest ok, zwykły skin, którego można zawsze kupić. Limitowany skin pierwszy, zwykły, zwykły.
Limitowany drugi, limitowany trzeci, limitowany czwarty, limitowany piąty, limitowany szósty, limitowany... Nie, to jest akurat zwykły. Limitowany ósmy. Jeszcze są tam inne limitowane, na przykład ta czerwona wiedźma Shelly, albo też Star Shelly oczywiście. Z tych wszystkich chyba to właśnie Stellar Shelly jest moim ulubionym. Też bardzo lubię jednak Squad Buster Shelly, Wiedźmę Shelly oraz tą czarnowłosą Shelly Dancer Iris, ale jak mam wybrać jednego, no to Stellar. Do Kita będę miał strasznie niepopularną opinię, ale moim zdaniem Billy the Kid, ten za 29 gemów, jest sporo lepszy niż Kid Boxer, Kid Boxer Gold Paw oraz Kid Boxer Dark Paw. W ogóle trochę śmieszne, że on się nazywa Dark Paw, a jest najjaśniejszy z tych wszystkich kitów. Po prostu, no nie wiem, mega, mega spoko wygląda. Wygląda jak skin za takie 80-150 gemów i po prostu, nie wiem, nieprzyjemnie mi się gra tymi. Ten po prostu jest dla mnie najprzyjemniejszy do grania. Ash moim zdaniem wszystko, co ma, to jest mega ładne. Mega ładny zwykły model, mega ładny z pasa skin, mega spoko tutaj pomysł na skina. No i tak samo mega spoko pomysł na skina i też mega fajnie się tym skinem gra w grze. Ogólnie najczęściej właśnie gram Krampusem Ashem, ale wszystkie skiny uważam za mega ładne. W ogóle nie wiedziałem, że Tick ma tak mało skinów, chociaż on jest w tej grze 5 lat. Teraz dopiero dodali mu te 3 skiny z pasa, ale jakby ich nie dodali, to miałby tylko 4 takie skiny za gemy i za blink. No za blink tylko 2 w sumie. Ale no zdecydowanie najprzyjemniej mi się gra właśnie tym wariantem skina Mecha Tick i to po prostu dlatego, że ten skin ma naprawdę dobry atak, w sensie, że mam takie uczucie, że trudno powiedzieć, gdzie te ataki z tych trzech skinów wylądują, a po prostu design tego mi się najbardziej podoba. Ten jest po prostu za ciemny, ten jest za jasny, a ten jest idealny. Edgar to kolejna postać, która w sumie ma same dobre skiny i tak ogólnie to myślę, że najbardziej mi się podoba ten za 200 gemów Thief Edgar, to jest chyba złodziej Edgar po prostu po polsku, ale z tych skinów, które mam, zdecydowanie Orochi Edgar jest moim ulubionym, chociaż Doktor też jest naprawdę spoko. Do Mandy akurat gram skinem złotym. To jest zdecydowanie najlepszy skin za 150 gemów, którego nie posiadam. Jest to mega ładny skin, ale nie mam go tylko dlatego, że mam złotą Mandy. I no ogólnie z tych skinów oczywiście uważam, że Handbook Mandy jest najlepsza, no bo to, co mówiłem, że nie liczymy złotych i srebrnych, ale z tych, co posiadam, no to oczywiście Magma Mandy. Mr. P, tak jak Amber, dostanie w tej aktualizacji dosyć ładnego skina, ale jak na razie trzeba żyć z tym, co mamy. I w sumie Mr. P też ma mało skinów, on jest w tej grze 4,5 lat i ma tylko 4 skiny. W tym jeden za 30 gemów, a pozostałe za 80, więc dosyć ciekawe. Ogólnie uważam, że zdecydowanie Mr. Fly, czyli Pan Mucha, jest zdecydowanie najlepszy. Do Sprouta jest naprawdę sporo ładnych skinów. Ogólnie kiedyś lubiłem tego zdecydowanie najbardziej, ale trochę mi się znudził i obecnie uważam, że Corrupted Sprout jest moim ulubionym skinem do Sprouta. Do Willow nie ma zbyt dużego wyboru, myślę, że to jest dosyć oczywiste, że mój wybór to Scorpion Willow.
Do Leona szczerze Mecha Leon mi się jakoś nie podoba. Z tych skinów, no ogólnie ze wszystkich do Leona zdecydowanie najbardziej mi się podoba Wilkołak. Niech ktoś, widzowie, zacznie próbować przyspieszyć tempo, biorąc pod uwagę, ile mamy jeszcze postaci, no to trzeba trochę przyspieszyć. Do Chestera zdecydowanie Loki Chester jest najlepszy, ten też jest spoko, ale no jest jednak spora różnica. Do Groma zdecydowanie Frankengrom, jakby ten jest trochę ten ma trochę dziwny design, a no to jest spoko skin oczywiście, ale to jest zdecydowanie najlepszy. Ciekawe, jaki jest mój ulubiony skin do Berry'ego. I to jest dosyć ciekawa, bo moim zdaniem to jest beznadziejny skin, mega słaby, to jest beznadziejny skin, mega słaby, a to jest niezły skin. Może, że jest to mój ulubiony skin do Nity, ale z tych, które posiadam, to Shiba Nita. Do małpy wiem, że jest ten skin za 300 gemów, ale skoro go nie mam, to go nie liczę. No i chyba wiecie, chyba możecie się domyślać, jaki jest mój z tych ulubionych. Tutaj mamy do parówki mega duży wybór, kurde, jeden skin, nie liczymy tego w sumie, jest tylko jeden skin, ale no mam złotego oprócz tego, ale tak jak mówiłem, one się nie liczą. Dobra, kruk może być kontrowersyjny, patrzcie, mam białego kruka, mam wszystkie trzy mecha kruki w ogóle, mam też kapitana, Feniksa nie mam i tego Krobona nie mam. Mój zdecydowanie ulubiony to kapitan oraz biały kruk. Nie wiem, czemu mam mecha kruka, jakby te kupiłem, jak były jeszcze ze Star Pointsy, ale tego kupiłem za 300 gemów, totalnie zmarnowane gemy, ale po prostu ten skin jest naprawdę spoko pod movementowanie moim zdaniem. Jak mówię coś takiego, że na przykład lepszy movement, lepiej mi się trafia ataki, coś takiego, to po prostu mówię o moim odczuciu. To tak oczywiście nie jest, że tak jest, ale tak to odczuwam personalnie. Jak chodzi o do Karla, jest naprawdę mega duża ilość spoko skinów. To jest spoko skin, to jest spoko skin, to jest spoko skin, to jest spoko skin, to jest spoko skin i to jest spoko skin, ale zdecydowanie Kapitan Karl jest moim ulubionym. Jest najbardziej OG, jest najbardziej no, ekskluzywny i też jest najładniejszy. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu mam tego skina to Pam, to dlatego, że był na promocji za 100 gemów zamiast 300, więc to jest dlatego, ale też uważam go jednak za najlepszego skina do Pam, chociaż Stonks Pam też jest mega spoko. Janet, kolejna postać, która ma same dobre skiny, może z wyjątkiem tego Dark Fairy Janet, to akurat w ogóle nie pasuje do tej postaci, ale ten skin jest prawdopodobnie moim ulubionym ze wszystkich, a z tych, które posiadam, no to Popstar Janet. Ogólnie mam złotą Lily tylko dlatego, że i ten skin, i ten skin są totalnie beznadziejne, więc dlatego właśnie mam tego, ale ogólnie z tych, no nie licząc tych, no bo ich nie liczymy, no to jednak truskawka. Do Bo niedawno mi wydropił właśnie ten skin Underworld Bo i nie wiedziałem, że to jest taki fajny skin. Szczerze myślałem, że tym skinem będzie mi się grało dużo gorzej, albo że ogólnie jest dużo gorszy, ale teraz jest to mój ulubiony skin do tej postaci. Chociaż przyznam, że ten skin Brother Bo też jest bardzo spoko. Byron ma kilka spoko skinów, ale zdecydowanie moim ulubionym jest Overlord. Po prostu ma mega ładny design, to jest jeden z lepszych designów skina, jaki w życiu widziałem w tej grze. Razem pewnie z Amber de la Vega, no i oczywiście z Bibilante. Do Bea Ogólnie, w ogóle śmiesznie wygląda ta Bea, jak jest taka różowa. Nigdy na to nie zwróciłem dużej uwagi, ale mega dziwnie i śmiesznie wygląda ten skin taki różowy. Ale pewnie Bee-Bite albo Archie William B, jak mam wybrać jednak jednego, to Bee-Bite. W ogóle taki fun fact wam dam. Jakoś chyba w 2021 roku Supercell dodał do Bea 5 postaci w jednym update'cie, czyli Neko Bea, Gold Neko Bea, Archie Villain Bea, Srebrną Bea oraz Złotą Bea. Potem przez 3 lata nie dodali jej żadnego skina i teraz dodali jej ten Bee-Bite, więc dosyć ciekawa sytuacja. Do Gina nie ma w ogóle debaty, Dark Samurai Gin jest zdecydowanie najlepszy, ale no wiecie, ja też gram złotym, ale tego nie liczymy. Do Melody sam design jest oczywiście dużo lepszy dla Harpy Melody, ale nie wiem, czy wiecie, ten skin jest bugowany. Po prostu pierwszy Star Power, czyli ten dużo lepszy do Melody, w ogóle nie działa z tym skinem, w ogóle nie daje ci speed boosta, więc muszę grać jak na razie z tym skinem do Melody żółtowłosym. Do Rosy moim zdaniem zdecydowanie Coco Rosa, nie ma tutaj za bardzo debaty w ogóle nad czymkolwiek innym. Do Jackie trudno mi powiedzieć, to jest między Ultra Drillowcem a Jetski Jackie, ale wydaje mi się, że Jetski Jackie jest trochę lepsza. Squeak nie ma zbyt wybitnych skinów, jak mam wybrać jednego, to pewnie Ghost Squeaka, ale ten Nerd Squeak też jest niezły. W ogóle czemu on ma Eve z tyłu? Nie wiem. Do Arti właśnie dodali tego skina Poseidon Arti. Moim zdaniem jeden z najlepszych skinów za 200 gemów, na pewno go kupię, tylko sobie pozbieram te gemy, bo nie chce mi się za bardzo kupować gemów za kasę, skoro zawsze są w karnecie 120 gemów, a nie, nawet 150 na sezon, więc po prostu wolę sobie poczekać, a ogólnie mega spoko skin. I na pewno mój ulubiony do tej postaci, a jeżeli go nie liczymy, no to no, wybór jest chyba oczywisty. Do Fanga moim zdaniem 100% Furious Fang. Ten ma trochę dziwny design, po prostu dziwnie wygląda trochę. Te dwa są ogólnie słabe, powinny być super rzadkie. Ten jest moim zdaniem mega overrated, no a ten po prostu jest spoko. Colette ma sporo skinów i każdy skin oprócz tego Furasa to wszystko jest mega spoko. Najczęściej gram Pinku Colette, ale też bardzo lubię Gladiatorkę. Ciekawe jakiego skina wolę, tutaj takiego super mega World Championa Gasa, tylko że tym razem nie jako Zeta polska, tylko Zeta japońska. Czy tutaj jakiegoś skauta randomowego? No tak mi się wydaje, że wolę tego. Ciekawe. Bez komentarza zostawię w ogóle tą postać. Pamiętajcie, w ogóle widzowie, jak chcecie zobaczyć oficjalną tier listę skinów do Bibi, to po prostu wbijcie na mój serwer Discord, wbijcie na kanał ogłoszenia i zobaczcie przypięte wiadomości. Tam jest jedyna prawilna tier lista skinów do Bibi. W ogóle taka ciekawostka, skoro już tutaj jesteśmy przy Bibilante, no to ostatnio po prostu pytam się różnych streamerów bardziej znanych oraz youtuberów polskich, czy wolą Bibilante, czy wolą właśnie owce Bibi. I no jeżeli jakby już mam o nich info, no to się ich nie pytałem, na przykład Bolta Dicka, Damiana się nie pytałem, po prostu już wiedziałem. No i też po prostu czy mają w ogóle Bibilante. Jeżeli mają Bibilante i wolą Bibilante od owcy, no to idą na czystą listę, po prostu na, no tak, na czystą listę.
A jeżeli nie mają Bibilante lub uważają, że owca Bibi jest lepsza niż Bibilante, to idą na czarną listę. Ogólnie aktualizuję często tą listę właśnie na moim serwerze Discord, więc kolejny powód, dla którego możecie tam wbić. Przechodząc dalej, mamy Max i tutaj prawie każdy się zgodzi, że Streetwear Max jest najlepszy skin do Max. No może tacy bardziej casual gracze pomyślą, że nie wiem, jakiś Furas Max albo może Hermes Max są lepsze, ale ten po prostu jest dużo lepszy dla przynajmniej tych bardziej skillowych graczy. Do Tary szczerze trudno mi jest powiedzieć, chyba najczęściej gram tą Rage Quit Tarą, co była za free, ale w sumie wszystkie skiny, co ma Tara, to są mega dobre. Oczywiście stara, twoja stara jest mega spoko pod względem nazwy, ale no dam jednak pójść na tej Tarze. Do Brocka strasznie trudno mi powiedzieć, bo on ma sporo dobrych skinów. To jest mega spoko skin, to jest mega spoko skin, to jest mega spoko skin, to jest mega spoko skin i to w sumie jest tyle. Jak mam wybrać jednego? Szczerze Hot Rod Brock, po prostu mam OG vibe, gdy tym gram. Do Bulla Minotaur Bull jest moim ulubionym, głównie dlatego, że dostałem go za darmo, ale pewnie gdybym go nie miał za free, to bym nadal był po stronie Space Ox Bulla, jako najlepszego skina do Bulla. Do Sama Dark Clown Sound to jest zdecydowanie najlepszy skin do Sama, nie będę nawet siebie wytłumaczał. No wytłumaczał, tak się mówi w ogóle? Tak, tak jest poprawnie, nie wiem. Nie mam pojęcia, kiedy ostatnio zmieniłem skina do Lou, moim zdaniem po prostu tym się mega przyjemnie gra. Może nie ma on jakiegoś najciekawszego designu tak jak ten, ale po prostu ja zawsze gram tym. Daryl ma chyba mało skinów, trudno mi powiedzieć, ale dawno nie miał nowego skina, ten go dodali ponad półtora roku temu. I co? No nie no, to jest zdecydowanie najlepszy skin ten, którym gram, ale tutaj jest kolejny OG skin, którego posiadam, czyli ten Pieróg Daryl. Do Barleya klonowy Barley, to jest jedyny dobry skin do Barleya w tej grze, ale teraz w tym update'cie dodadzą mu kolejnego dobrego skina, czyli tego pirata, którym na pewno będę grać. Do Sandy zdecydowanie Nightmare Sandy jest najlepsza, nie jakieś furasy znowu, nie te. No latarenka też jest mega spoko, grałem nią bardzo długo, ale teraz uważam, że Nightmare jest lepszy. Do Loli myślę, że zdecydowanie Kitsune Lola znaczy nie ma trochę co argumentować, ale to jest w ogóle najgorszy srebrny skin w całej grze, możecie ze mną debatować, jak chcecie. Do Surge'a moim zdaniem Surge nie jest najlepszy, po prostu mega przyjemnie mi się nim gram w porównaniu do innych skinów do Surge'a, ale tutaj mamy kolejnego OG skina z mojej strony. Okej, to będzie coś kontrowersyjnego, ale Spike nie ma dobrych skinów. To, no nie, najbliższe co jest tutaj dobrego skina to jest Pyro Spike oraz Sakura Spike. To jest słabe, Kupa jest słaba, no nie jest najgorsza, ale jest dosyć słaba, to jest słabe, to jest słabe, to jest słabe, to jest beznadziejne. W sumie to też jest beznadziejne, mega overrated skin. Najczęściej gram jednak Pyro Spike, ale no to jest pewnie najlepszy skin do Spike'a, może Kupa Spike najlepszy, ale no najczęściej gram tym. Ogólnie nie lubiłem za bardzo żadnego skina do Rico, ale teraz dodali te nowe. Szkoda, że nie mam tego, co ma Blink, jakby to jest oczywiście ta wersja za 10 megaboxów, ale najlepszy jest ten, co jest jakby za Blink, wiecie, po prostu ten, co jest cały otoczony Blingiem i no ale jak na razie, no to to jest zdecydowanie mój ulubiony skin do Rico. Do El Primo myślę, że El Rey to jest mój ulubiony. Mam sporo skinów do Primo. To jest akurat jedyny lepszy skin, ale na razie nie będę go kupował. Teraz te gemy zbieram na tego Poseidona Arti, a nie na tego.
Do 8-Bita są dwa mega i to naprawdę mega dobre skiny, czyli Virus 8-Bit oraz Saloon 8-Bit. Po pierwsze, oba są OG, po drugie, oba są ekskluzywne i po trzecie, oba są naprawdę mega spoko. Do Jessie nie ma za bardzo co myśleć, Skadi Jessie jest zdecydowanie moim ulubionym skinem do Jessie. Do Piper też nie ma co myśleć, Flag Bearer Piper zdecydowanie jest moim ulubionym. Po prostu mega łatwo mi się trafia właśnie tym skinem do Piper. Nie mam pojęcia, kiedy ostatnio zmieniałem skina do Belle również, chociaż wszystkie trzy skiny moim zdaniem są mega spoko. Prawdopodobnie będę używał jednego ze zwycięzców właśnie Supercell Make'a, co tam był do Belle. I nie ten, co wygrał jakby z community, tylko ten, co wygrał jakby, no bo ten, nie wiem, czy wiecie, ale dwa skiny wygrały, bo jeszcze inny skin wygrał, co po prostu deweloperzy go wybrali. W ogóle nie było go tam nawet w finale i pewnie tym właśnie będę grał zamiast tego. Grey ma strasznie mało skinów, zauważyłem. W ogóle ten, ogłosili tam, że będzie 6 nowych skinów do jakby 6 postaci Supercell Make'a i próbuję sobie przypomnieć, czy dali tam Greya. Bo wiem, że był Sam, Grom, Chuck, Janet, Carl i coś. I Buster chyba. No to nie ma Greya. W ogóle widziałem, że ktoś ma taką jakby nie opinię, tego, teorię, że to będzie właśnie 6 postaci, co dostaną hyperki. Szczerze jest to możliwe. To by było naprawdę spoko. Zwłaszcza, że jestem Buster mainem, no to bym się bardzo ucieszył, ale tak jak mówię, Grey powinien dostać jakieś nowe skiny zdecydowanie. Ale z tych ulubionych to jest mój, no ta po prostu wersja kolorystyczna detektywa Gale'a. Buzz ostatnio dostał mega sporo skinów, w ciągu 2 miesięcy dostał on 6 nowych skinów, czyli 3 Godzilla oraz 3 właśnie te z karnetu. Moim zdecydowanie ulubionym jest czerwona Bazilla. Dynamike'a zdecydowanie Tengu Mike to jest mój ulubiony skin, szczerze nie ma tutaj trochę co myśleć, ale ten skin mi się trochę podoba, nie wiem czemu, ale naprawdę kolory przy tym skinie nie są złe moim zdaniem. Ruffs ma 3 naprawdę średnie skiny, ale na szczęście w tym update'cie dodają mu takiego naprawdę ładnego skina, którym na pewno będę grał, ale z tych obecnych no to chyba Ronin szczerze jest moim ulubionym. Do Emz właśnie odblokowałem sobie jedną meduzę, jeszcze tam mam dwie inne w karnecie, jakby jednej sobie nie odbieram za kredytami, a drugiej jeszcze po prostu do drugiej nie doszedłem. I co, no szczerze DJ Emz jest zdecydowanie najlepszym skinem. Eve ma tylko dwa dobre skiny i również ma ona trzeciego skina, który jest najgorszym skinem chyba w ogóle w historii karnetów. I no tutaj zdecydowanie Bajku Eve bardziej wolę niż Modra Eve, nie jak to się nazywa, Mofra, Modra, nie wiem, ale Bajku Eve zdecydowanie lepsza. No Maisie zdecydowanie Mara Uder Maisie, tak to się chyba jakoś wymawia. No po prostu spoko design jest tego skina. No Meg tak samo dla mnie wybór jest oczywisty, Jaguar, Jaguar, nie wiem jak to się dokładnie też mówi, Spirit Meg, ale Monster Truck też jest naprawdę moim zdaniem mega ładny. Ciekawe, że jest lepsze, jakieś kontrolery Nintendo, czy prawdopodobnie moja ulubiona animacja skina w ogóle w historii tej gry. No moim zdaniem, wiecie, bardzo, dobra, No, chyba jest dosyć oczywiste, jaki skin jest moim zdaniem lepszy. I pewnie nie tylko moim zdaniem. Do Komara jeszcze nie kupiłem tego nowego skina, bo czekam, aż będzie za blink, bo tak jak mówiłem na streamie, że ja sobie zbieram ten blink na nowe skiny, no i to jest jeden z nich, ale to nie jedyny, bo też na pewno właśnie tego, może nie Doga, tylko Rafsa kupię za blink, Barleya kupię za blink, może nawet Doga też, ale mam złotego, więc nie wiem, czy mi się opyla, no ale oczywiście to jest jeden z lepszych skinów za 80 gemów, to nie jedna osoba mówiła, ale no obecnie <laughs> no nie mam dużego wyboru, więc Elf Angelo, ale oczywiście jak będę miał tego, no to to będzie mój ulubiony. Do Nani zazwyczaj gram złotą Nani, a oprócz złotej Nani mam tylko retro oraz dzwona, no i zdecydowanie bardziej wolę dzwona, którego oczywiście powinniście zostawić. To jest najbardziej NPC rzecz, jaką powiem w tym filmie, jak coś. No Bustera również zawsze gram złotym skinem, ale z tych dwóch skinów innych to zdecydowanie wolę Krokodyla Bustera. Ciekawe, co bym tutaj wolał. Jakiegoś pomarańczowego inwalidę, czy super mega dowalonego Skorpionmana z Egiptu. Dobra, moim zdaniem Wirus Charlie jest overrated, strasznie overrated, po prostu jej voice liny mnie strasznie wkurzają, więc to jest prawdopodobnie jeden z powodów, dla którego raczej nigdy nie kupię tego skina. No oprócz tego, no to zdecydowanie ta Rose i Charlie. No i jako ostatnią postać mamy Cordeliusa, tutaj myślę, że wybór dosyć oczywisty, czyli Odin Cordelius. Jeżeli materiał się spodobał, pamiętajcie zostawić suba, łapkę w górę i patrzcie, w ogóle fajna godzina dosyć, <laughs> pierwsza 28, idealna godzina na nagrywanie filmu. Życzę wam miłej, no w takiej sytuacji miłej nocy, ale pewnie widzicie to jakoś rano, więc miłego dnia wam życzę.